Cześć! Dzisiaj mam znowu dla Was filmik ze zdobieniem paznokci. Chciałam zrobić dla Was coś, co wymaga troszkę więcej nakładu pracy i troszkę więcej precyzji, ale nie jest znowu trudne. Wykonałam właśnie taki manicure z koronką, ale na podłożu żywych kolorów. Jeśli jesteście ciekawe, jak go wykonałam, to w tym filmiku dowiecie się o tym krok po kroku. Serdecznie Was zapraszam. Paznokcie mam już jak zwykle przygotowane. Mam je pokryte zielonym, jak widzicie, soczystym kolorem lakieru. Jest to lakier żelowy z nowej kolekcji, ze wznowioną formułą. Już dwa razy chyba w filmikach o nich mówiłam. Jeśli nie wiecie, to odsyłam Was do starszych filmików na kanale. Także paznokcie są już suche i mogę malować dalej. Teraz będę potrzebowała dwóch pędzelków, tak jak zwykle. Pierwszego z bardzo cienką, długą końcówką, długiego pędzelka po prostu, takiego do zdobienia paznokci. On pochodzi z zestawu do zdobienia paznokci. Możecie też użyć oczywiście wykałaczki, szpilki, czegokolwiek cienkiego lub innego pędzelka. To nie ma znaczenia. Mnie jest po prostu wygodniej nim robić, dlatego go używam. Jak i też pędzelka dwustronnego do zdobienia paznokci, który z jednej strony zakończony jest sondą, a z drugiej strony mamy właśnie dosyć cienki pędzelek. Jego też możecie spokojnie użyć do tego zdobienia. Sięgam sobie teraz po jakikolwiek czarny lakier. U mnie w tej chwili to będzie czarny lakier z Colortrend. Oczywiście możecie też zrobić to innymi kolorami. Nie musicie używać zielonego lakieru na paznokciach, jeśli nie lubicie tego koloru. Ja po prostu lubię i mam ochotę na taki dosyć zwariowany manicure. Także nie sugerujcie się tym koniecznie, kolorami koniecznie, a całością może pomysłu. Sięgam po pędzelek, nakładam na niego lakier i zaczynam zdobić paznokcie. Rysuję sobie pierwszą linię na dole paznokcia. Zaraz pod nią drugą. Teraz resztę elementów mojej koronki. Sięgam sobie po sondę z drugiego pędzelka. Teraz końcówką pędzelka robię jeszcze kropeczki wewnątrz.
Teraz jeszcze środkowy paznokieć i kciuk zdobię sobie lakierem delikatnie, który ma tworzyć troszeczkę efekt koronki, a w zasadzie jest takimi fajnymi drobinkami, więc myślę, że fajnie to będzie razem wszystko ze sobą wyglądało. Teraz paznokcie pokrywam jeszcze warstwą lakieru żelowego, tak żeby je mocno wybłyszczyć, żeby wszystko ładnie już wyglądało. I gotowe. Tak się prezentuje skończony manicure. I to wszystko tym razem. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas, może filmik przypadł Wam do gustu. Dajcie mi koniecznie znać, czy próbowałyście kiedyś zrobić sobie koronkę na paznokciach. Jak Wam to wyszło? Jestem naprawdę bardzo ciekawa, także podzielcie się ze mną. Jeśli już robiłyście, to dajcie też znać, czy używałyście któryś z tych produktów, a może któregoś z produktów z katalogu jesteście w stanie mi polecić. Myślę, że inne widzki też będą ciekawe Waszych komentarzy. Ja się już z Wami żegnam ciepło. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji, do zaglądania na kanał. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!